Dzień dobry, Kacper Chojnacki, Polska Piłka kropka p l. Ja mam po jednym pytaniu do obu trenerów, to może zacznę od trenera gości. Tutaj waszej drużynie zdarzało się już w tym sezonie zdobywać punkty w meczu. Dzisiaj pan mówi o tym, jak dobra była defensywa Znicza, więc chciałbym zapytać, czy to właściwie nie był pod względem kreowania sobie sytuacji w ataku jeden z trudniejszych meczów dotychczas w tym sezonie?
Myślę, że tak, bo takie skrupulatne oko by pewnie zobaczyło, że w drugiej połowie daliśmy prawo nożnego zawodnika na lewą stronę, lewonożnego na prawą, właśnie żeby, bo wiedzieliśmy, że środkiem się i tak y, inaczej. Bardzo dobrze Znicz y, asekurował te środkowe przestrzenie i niestety nie, nie umieliśmy tam dać piłkę ze środka, więc musieliśmy e, zamienić naszych skrzydłowych po drugiej stronie i troszeczkę lepiej to wyglądało. I przez to, że Iban Salvador był prawo, lewonożny na prawej stronie, trochę więcej graliśmy do środka i to był sposób. Myślę, że być może ukulibyśmy defensywę bardziej, w, jeżeli taki, taki scenariusz byłby w pierwszej połowie, ale też no nie zapominajmy, że, yy, że no, zawodnicy koniec końców muszą się też umieć dostosować do warunków, do tego, co, co, co przeciwnik prezentuje, bo o ile my dla siebie będziemy przewidywalni, bo taka jest rola trenera, o tyle przeciwnik zawsze będzie nieprzewidywalny, stąd też no, plan planem, ale też musimy, musimy umieć się zmierzyć z takimi nieoczekiwanymi sytuacjami, mimo, mimo że próbowaliśmy gdzieś zarządzać tym meczem trochę lepiej już w drugiej połowie.
No jeszcze pytanie do trenera Mariusza Misiury. Tutaj pan powiedział właśnie o tym zdobywaniu punktów, że to jest pierwszy remis tak naprawdę po serii czterech porażek z rzędu, ale czy patrząc na przebieg tego spotkania, na to ile było chociażby tych groźnych sytuacji w pierwszej połowie, pan nie jest rozczarowany, że tutaj się nie udało zdobyć trzech punktów?
E, dziękuję za kolejne fajne pytanie. E, odpowiem tak. Cieszę się z punktu, bo jakby uważam, że żyjemy w takim społeczeństwie, że się porażek nie rozumie, że się zapomina, w jaki sposób się przegrywa. Za miesiąc, poza dwa miesiące ktoś nie pamięta już, że przegrałeś w taki sposób, więc z tego powodu się cieszę, bo być może osoby, które oceniają ciebie, czy jesteś dobry, bo wygrywasz, jesteś słaby, bo przegrywasz, to być może poczują się lepiej. Ja w jakiś sposób jestem dzisiaj dumny i szczęśliwy z gry mojego zespołu, bo jakby ja nie wierzę, że można na dłuższą metę nie grać dobrze, czy jakby mieć problemy w organizacji, w obronie niskiej, średniej, wysokiej, mieć problemy w ataku pozycyjnym i punktować. Ja w to nie wierzę. Nie wiem, być może yy, inni mają inne zdanie i czas nas zweryfikuje, z, z życie jakby czas nas zweryfikuje, więc jakby yy, w pierwszej połowie jakby uważam, że nie mieliśmy takiej czystej, drugiej, klarownej sytuacji po ataku pozycyjnym czy po szybkim ataku. Uważam, że koniec końców fazy przejściowe też były na dobrym poziomie w Miedzi Legnica i jakby później już ta obrona szesnastki też była na dobrym poziomie, ale ta sytuacja z tego fragmentu Wojtka z głowy w słupek, no to jakby Uważam, że była klarowniejsza niż ta, po której Miedź strzeliła bramka. Tak jak mówię, piłka to uważam, że piękna dyscyplina, piękne emocje się przeżywa, poznaje się dzięki temu dużo ludzi, spędza się czas emocjonując się różnymi wydarzeniami, więc jak mówię, dzisiaj ja się bardzo cieszę, że szatnia dzisiaj jest tak mocno naładowana tym remisem, taką, yy, taką bym powiedział, yy, takim niezadowoleniem, gdzie przed meczem być może część z nich wzięłaby ten remis w ciemno, to teraz właśnie tak jak mówię, to musi być nasz fundament, na którym będziemy budowali mecz najbliższy z Chrobrym Głogów, że musimy być tak samo zdyscyplinowani, tak samo skuteczni gdzieś tam w swoich, w swojej obronie niskiej, obronie średniej, w obronie wysokiej i jeszcze bardziej skuteczni w ataku pozycyjnym czy w ataku szybkim. Więc jakby tutaj odpowiadając stricte, ja czuję zawsze niesamowicie rozgoryczenie, jeżeli nie wygramy meczu, bo jakby wiem, jak dużo czasu i zdrowia poświęcamy, żeby się przygotować do każdego meczu i tak samo wiem, jak dużo dzisiaj zdrowia mój zespół zostawił. I żałuję, że jakby nie mamy takiego stempla, że przeciwko tak świetnej drużynie, tak dobrze zorganizowanej nie udało nam się zdobyć trzech punktów, ale wierzę, że tak dalej pracując będzie kwestią czasu, kiedy z drużynami, które są wiodące w tej lidze, też uda nam się wygrać.